Kandydatów do Nagrody Muzyczne Kaziki 2020 wyłoniły dwa koncerty eliminacyjne, ale zanim jury zdecydowało, kto nagrodę otrzyma, każdy z kandydatów musiał jeszcze zaprezentować się przed licznie zgromadzoną w Resursie publicznością. Wystąpili Młodzieżowy Zespół Ludowy Guzowianki, Dominika Małysa, zespół Gady, Łukasz Mortka, Agata z zespołem Glaca, duet The Woman Walkers, Jan Majewski, Natalia Imbor i Paweł Wójcik oraz zespół Zgraja. W trakcie obrad jury na scenie Resursy gościnnie wystąpił Jazz in Duo, Magdalena Boduła i Bartek Czubak.
You say you're lonely. You cried the long night through.
Nagrodę publiczności przyznano Janowi Majewskiemu. Nagrodę główną Muzycznych Kazików 2020 jury w składzie Jarosław Zarychta, przewodniczący, Andrzej Bidziński i Grzegorz Kowalczyk przyznało duetowi Natalia Imbor i Paweł Wójcik. Zwycięzcy otrzymali pamiątkową statuetkę oraz 2000 zł, laureat Nagrody Publiczności 1000 zł. Wszyscy otrzymali także klucze świętego Kazimierza, cukierniczy wypiek, symbol radomskich Kazików.
Złotych głosów, srebrnych słów. Nie będziesz, nie będziesz tu wiosenną aurą.